Dzień dobry i witam was serdecznie. Właśnie jadę trochę ponagrywać materiałów na swój kanał i na projekt masaż, więc będzie mocno merytorycznie. Dlatego, że zamierzam zrobić mały zapas filmów, ponieważ niedługo nie będzie mnie przez no dobre 4 tygodnie niemalże. Pewnie jakiegoś vloga nagram, bo będę w ładnym miejscu, ja lubię nagrywać, lubię gadać sobie do kamery, ale tak spokojnie, wiecie, na chillu. Może jakiś temat fizjo nawet spróbuję złapać, tak spontanicznie. A teraz w ogóle lecę na naszą salkę szkoleniową, po drodze zabrać Krzysia. Będzie profeska w ogóle, bo mamy też pacjenta dzisiaj, więc to będzie taki dzień, że będzie trochę vloga o tym, ale będzie też film właśnie na projekt masaż, nawet 2, a może i 3. Zobaczymy.
Widzę, że dzisiaj na kanał wjeżdża vlogasek.
Dokładnie tak. O! A nasz gabinet będzie w tym budynku. Tam o. Tu będzie sala. Tu będzie gabinet. Ładne miejsce. Będziemy takie mega profesjonalne studio nagraniowe. Dużo przestrzeni. Dzisiaj plan jest taki, że tak, na początku startujemy, nagrywamy autoterapię na mój kanał. Będzie w ogóle, myślę, że taka fajna kontynuacja, bo jest taki super, super popularny <laughs> na nasz kanał, to w ogóle super popularny film, 200 parę tysięcy ma. I mega dużo osób pisało w ogóle na privie do mnie, że fajnie uwolni sobie szyję, zmniejszy napięcie. No i stwierdziliśmy, że pójdziemy za ciosem i nagramy coś bardzo podobnego w przypadku problemów z odcinkiem lędźwiowym. Potem wpada Piotrek, ma strasznie dużo różnych problemów ze swoim ciałem, jest w ogóle naszym też, no jakby tak znamy się trochę. I będziemy nagrywać pogadankę diagnostyczną, ale też taki pełen materiał diagnostyczny na projekt masaż i będziemy nagrywać też w ogóle fajną sprawę dotyczącą wyciszenia, rozluźniania. Teraz w ogóle oglądam, zatwierdzę vloga, który był nagrany. Kiedy on był nagrany? Ze 2 tygodnie temu pewnie. I o, takie, patrzcie, takie ładne rzeczy. Zimny jest dla nas mniej przyjemny, dlatego że mamy też więcej receptorów, które zbierają informacje z zimna, czyli nas uwrażliwiają na nie.
Chodzi ci o to, że ta klata twoja taka przyjemna, tak?
To żeby sobie krzywdę nie zrobić. Elegancko, moja klata jest. Ja po prostu nie wiem. Nie wiem, jakiś... A w ogóle już nie zależy mi. <laughs> Jak oceniasz dzisiejsze nagrania?
Zmęczyłem się.
Zmęczyłeś się? W sumie nagraliśmy dzisiaj tylko 3 materiały.
Tylko 3.
Tylko 3.
Dwa na projekt masaż. Fajne dwa materiały wyszły nawet. I pewnie o Piotrku pogadam za chwilę jeszcze trochę, bo fajny przypadek się trafił.
Ile pieniędzy wydał na terapeutów i jak bardzo mu to nie pomogło i dlaczego nikt nie pracował z głową.
Nie, nie możemy tak powiedzieć. <laughs> No właśnie, to ostatnie pytanie jest najciekawsze, dlatego że słuchajcie, wyobraźcie sobie sytuację, że macie swoje problemy, których większość pojawiła się niedawno albo niedawno zauważyliście odczuwać te problemy. Wszystko wydarzyło się po wypadku na rowerze, gdzie doszło do złamania kości skroniowej, krwotoku w uchu. Od tamtego momentu pojawiły się w ogóle szumy uszne i Piotr zgłasza problemy właśnie w obrębie stop, w obrębie kolana, w obrębie miednicy. I nikt nie pracował jakby z głową. Pracowali tylko i wyłącznie z obszarem nerwu twarzowego, ponieważ tam było też doszło chyba do kompresji tego nerwu i do delikatnego porażenia twarzy. To zostało zrobione, ale z kością skroniową, z czaszką nikt nie pracował. A to tam był przede wszystkim główny uraz. Dziwna sprawa. Piotrek to też fajny przypadek, który pokazuje, jak powiedzmy jeden obszar może wpływać na wiele problemów. Czyli z poziomu skroni tam były dysfunkcje w obrębie barku, w obrębie kolana, w obrębie miednicy. Więc fajna sprawa, na pewno warto na projekt masaż będzie to obejrzeć. A my się w ogóle chyba zabieramy, Krzyż tofu. A tak w ogóle jest opcja być na tej ścianie. O tutaj. Zaraz w kategorii partnerzy. Pod Aveno Life. O pokaż, ja to tak pokażę ładnie w kadrze. Zróbmy to raz fachowo. Zróbmy tutaj super ujęcie, uwaga. Można być tutaj.
A projekt masaż rośnie w siłę.
Tak, rośnie w sile. I będzie coraz więcej tego.
Jeszcze pół roku temu był jeden gabinet, to teraz to centrum szkoleniowe, dwa gabinety.
Będzie więcej. Myślę, że gabinetu to będzie pewnie kilkanaście.
100 będzie gabinetów.
Może i 100, zobaczymy. Bo w ogóle wam się nie chwaliłem, ale za chwilę jadę do Rzeszowa prowadzić szkolenie. Więc tyle sobie w Warszawie pobyłem. Zastanowicie się, jak często jeździcie z boku swoim samochodem. Ja jeszcze bardzo często swoim samochodem z boku. Myślę, że jestem osobą, która jeździ najczęściej w Warszawie. Mnie to w ogóle zawsze zastanawia, jak przychodzą do mnie pacjenci, którzy byli u innych terapeutów, dlaczego oni tak naprawdę opierają się tylko na odczuciach pacjenta. Boli mnie biodro, no to jedziemy z biodrem i koniec. I nie ma żadnego zastanawiania się, to jest młody chłopak, jest dość aktywny, może tak naprawdę te biodro to jest tylko skutkiem jakichś przeciążeń. Nie ma za często takich właśnie rozkmin żadnych, skąd mógł ten ból się pojawić, skąd mógł ten problem się pojawić. Nie ma rozkmin w ten sposób, że ból jest tylko i wyłącznie interpretacją jakby mózgu na dany temat. Szkoda trochę, bo to jest najfajniejsza część w ogóle fizjoterapii według mnie. Pewnie według ciebie też, mimo że nie jesteś fizjo.
Diagnostyka petarda.
Najlepsza w ogóle, ale ludziom się diagnostyka jakby kojarzy z czymś nudnym i z czymś do wkucia. A to jest najciekawsza rzecz. Terapia sama jest spoko, ale diagnozowanie jest dużo, dużo, dużo ciekawsze.
Od leczenia.
Ale do mnie po Summer Campie dwie osoby pisały, że szkolenie no, było wyjebane w kosmos, bo nie chcieli pisać, że petarda i że właśnie diagnostyka wlatuje jak złoto. Więc jak ktoś chce rozkminić, jak zacząć być lepszym w diagnostykę, no to terapia nerwowo-mięśniowa.
Tak, terapia nerwowo-mięśniowa bardzo mocno polecam. Jest to fajne szkolenie proste, które jest dobrym wstępem do diagnostyki, bo to można zrobić jeszcze, można zrobić to jeszcze lepiej, można zrobić to jeszcze dokładniej, ale to już daje niewiarygodne możliwości tak naprawdę rozkminiania i szukania przyczyny problemu. No, mam nadzieję, że w ogóle Piotrkowi uda się pomóc, bo wydaje się to być w miarę rozsądne i proste. Z szumami usznymi może być problem. Szumy uszne to w ogóle jest ciężki temat, bo tam strasznie dużo rzeczy zależy od siebie, tak naprawdę często nie wiadomo, co jest ich przyczyną, ale ta dysfunkcja kości skroniowej, którą on miał, te złamanie kości skroniowej, te dysfunkcje na szwach, idealnie się wpisują w szumy uszne, tym bardziej, że one się pojawiły jakoś mniej więcej po tym upadku, bo tam był też jakby wyciek i no działo się trochę z tym uchem. Więc jest na to szansa. I jak dzisiaj uda nam się odzyskać trochę rzeczy, bo pracowaliśmy właśnie w obszarze tej kości skroniowej, to poprawiła się funkcja nogi, barku, innych rzeczy, ale te szumy uszne dalej gdzieś są. Dzisiaj też było zabawnie, bo nie pamiętam już dawno, że miał takie asymetryczne odczucia w obrębie czaszki, że jedna część głowy zachowuje się normalnie, a druga w ogóle nie istnieje. Nie rusza się, nie pulsuje. No, miałem raz taką sytuację u swojej znajomej w sumie tak naprawdę, która miała małe problemy do momentu, kiedy ktoś nie jadąc naprzeciwko nich zasnął za kierownicą i walnął im po prostu w bok samochodu. I wpadli w rów.
Słabo.
Słabo trochę. Do tamtego momentu miała też migreny. Podobno z tego, co ona mówi, to raz tego nie było na sorze. W piątek i po prostu kroplóweczka i leki rozluźniające po prostu wymiotowała i miała niesamowite bóle głowy. No ale się ogarnęliśmy. Z tego co wiem, to już tego nie ma. Ale no, mieliśmy trochę spotkań. Mieliśmy tu szkolenie. Cześć Krzysiek. Cześć Patryk. Są w ogóle takie miasta w Polsce, na przykład Rzeszów, gdzie jeśli chodzi o naszą branżę, to się dość mało dzieje i mało kursów tam jest organizowanych, więc jak po prostu wrzuciliśmy termin na Rzeszów, to się okazało, że grupa się zebrała momentalnie.
Przepraszamy. Pociąg Intercity Podlasie.
Prawie nie wysiadłem na stacji. Teraz czas zmierzę do hotelu. Na szczęście okazuje się, że on jest zaraz obok. Nie lubię za bardzo mieszkać w hotelach. Najczęściej wynajmuję mieszkania na Airbnb albo Bookingu. Ale teraz tak się złożyło, że będę w hotelu i to chyba nawet tu... Tak, tutaj. W sumie trochę rzadko pociągami jeżdżę i chyba będzie trzeba zmienić ten nawyk, bo jednak fajnie jest wsiąść i w ogóle mieć wszystko gdzieś i po prostu wysiąść w miejscu X. 4 odcinki z domu papieru udało mi się obejrzeć, więc nadrobiłem zaległości. Można poczytać, bo mi zostało jeszcze czasu i można porobić trochę rzeczy na komputerze. Dzisiaj w ogóle tak pomyślałem sobie o tej czaszce Piotrka i o tym jego wypadku i o tym, ile to u niego problemów wytwarza zarówno w barku, biodrze, kolanie, stopie i nie wiadomo gdzie jeszcze w ciele. I wszystko w sumie po jednej stronie. Tak pomyślałem sobie w ogóle o tym, że dużo osób kompletnie pracuje na przykład, nie robi kontrnego wywiadu, nie pracuje w ogóle w obrębie głowy. Dużo terapeutów w ogóle nie pracuje w obrębie głowy, bo okazuje się, że no co tam można, wiecie, w obrębie głowy porobić? Rozluźnić skroniowy, może czepiec, ale to w sumie co to da? Na przykład jeśli chodzi o terapię. Załóżmy taką terapię czaszkowo-krzyżową, czyli kraniosakralną, gdzie rzeczywiście dużo czasu poświęca się na pracę z głową, na pracę z czachą, na pracę z rdzeniem jakby całym tutaj korem, na pracę z kością krzyżową, z miednicą. I ile rzeczywiście jest zasługi w tej terapii pracy z płynem mózgowo-rdzeniowym, gdzieś tam z wyciszaniem, z układem autonomicznym i z całą to powiedzmy otoczką, a ile w tym rzeczywiście jest takiej pracy, że w końcu ktoś, jakiś terapeuta wziął i komu opracował dobrze łepetynę. No bo jak pomyślimy sobie w kategoriach, że wszystko ma swoją przyczynę i że stare urazy są takimi kluczowymi problemami, które nas nękają i to one w późniejszym efekcie dają różnego rodzaju problemy, to pomyślimy sobie, ile razy walnęliśmy się w głowę, uderzyliśmy się, spadliśmy skądś, ktoś nas uderzył w dzieciństwie, w wieku dorosłym, a to się okazuje, że tego było naprawdę, naprawdę dużo. I obszary takie bogato nerwione jak głowa, szyja, twarz, ręce, stopy, okolice brzucha, no mogą zostawić konkretne spustoszenie później, jeśli chodzi o nasze zdrowie, więc jest to bardzo ważny element pracy, na przykład mojej, w naszym gabinecie, więc po prostu Róbcie konkretne wywiady i często weźcie pod uwagę pracę w miejscach, gdzie ten uraz miał miejsce. I to już naprawdę czasami rozwala głowę. Tak samo jak niektórzy mówią, że po naszym warsztacie, naszych kursach, naszych filmach na przykład zaczęli brać pod uwagę też blizny pacjentów. Pracować z nimi się okazało, że mają dużo lepsze efekty, biorąc tylko i wyłącznie pod uwagę, nawet nie dorzucając jakichś konkretnych narzędzi, tylko robiąc to po swojemu, po staremu. Natomiast nie wszystkie urazy pozostawiają sobie ślad na skórze. Czasami po prostu jest to uraz wewnątrztkankowy, uszkodzenie mięśnia, uszkodzenie okostnej i my też możemy mieć na to wpływ. Więc pomyślcie o tym. Długi wywód miałem, ale tak sobie pomyślałem, że to może być dla Was mocno istotne. Nie wiem, czy to miało jakiś większy sens, bo w sumie trochę dzisiaj już funkcjonuję od samego rana i na nogach jestem od godziny tam 6:30, a już jest po 22, więc czas się żegnać i mam nadzieję, że to był ciekawy dla Was vlog, bo poruszyliśmy naprawdę dużo tematów, tych fajnych i tych mniej fajnych i miło było znowu do Was mówić w kategoriach vloga. Dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale. A to jest mój mały pokoik, w którym będę siedział w Rzeszowie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!